Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie w szczególny dzień. Dzisiaj jest Noc Kupały, przesilenie letnie, więc pomyślałam sobie, że zrobimy takie szybkie czytanie i sprawdzimy, na co powinniście zwrócić uwagę. Właśnie dzisiaj, w tym najbliższym czasie, przy tym przesileniu. Tak pomyślałam sobie, że to będzie ważne. Na co zwrócić uwagę i zapytamy o radę. Trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Grupa pierwsza. Karty. Druga grupa. Karty i grupa trzecia. Przesilenie letnie i na co zwrócić uwagę w waszym życiu. Grupa trzecia, grupa druga, grupa pierwsza. I zaczynam od grupy pierwszej. Grupa pierwsza, witam Was serdecznie. Położymy przy świecy, zwłaszcza dzisiaj. Niech będzie dużo magii. Pamiętajcie, żeby zapalić czerwoną świecę na dobrobyt, z intencją dobrobytu. No, dzisiaj to jest ważne. Sprawdzimy główną energię dla Was. Wyrocznia róży. Sprawdzimy, na co zwrócić uwagę, szczególną uwagę. Na jaki aspekt Waszego życia. Jaka rada? Wielka Matka, poddaj się tajemnicy, padnij w jej ramiona. Może być tak, słuchajcie, że kochani moi, że w najbliższym czasie będzie się wydarzać coś w waszym życiu, co taka tajemna wiedza, czyli możecie mieć takie uczucie, wiedziałem, że kiedyś mnie to spotka, albo wiedziałem, że kiedyś to się wydarzy, wiedziałem, że poznam tą osobę, że to się zadzieje, taka magia. Czyli tak pokazuje się, że dzieje się coś z przeznaczenia. I żeby się nie bronić przed tym, to jest dobre, że wszechświat wam tak jakby obejmuje was ramionami, ale i prowadzi. Trzyma was za rękę, ale prowadzi, czyli tu jest taka energia, trzymam cię za rękę, ale i patrzę, co ty... Nie, i to nie jest tak, że patrzę, co ty robisz i to w porządku, tylko trzyma was za rękę, ale tak jakby ukierunkowywuje to, co robicie. O, w ten sposób. Tak jak jest, tu jest Wielka Matka, jak jest ktoś, komu bardzo, bardzo, bardzo ufacie. Więc podaj mi swoją rękę, ja cię zaprowadzę do jakiegoś miejsca. Taka główna energia, takie wydarzenie może być szczególne dla was w najbliższym czasie. Na co zwrócić uwagę?
No pięknie. Jest kochankowie, paź kielichów, siła i cesarzowa. I tutaj pokazuje się taka energia z pasji dwojga osób, jakąkolwiek pasję macie z kimś lub będziecie mieć. Zajmujecie się tym samym, rozmawiacie o sprawach, które Was interesują, o sprawach małej wagi, wielkiej wagi. Jest ta pasja. To też może być pasja romantyczna, ale to będzie bardzo silne. Jest paź kielichów i siła cesarzowa. To będzie szło w stronę tak jakby w stronę czegoś, co powinno Was spotkać. O, mam nadzieję, że ja to tak dobrze tłumaczę, bo tutaj jest mocno taka energia, tak jakby wszechświat już chce Was zamknąć, tak jakby w jakiejś takiej komnacie, w której jakiś czas spędzicie swoje życie. O, coś takiego. Czyli zadzieje się coś, co na dłuższy czas w Waszym życiu zaistnieje. Ja tak może tak się troszkę plączę, bo dzisiaj jest naprawdę taki szczególny czas, zwłaszcza dla mnie. Więc tutaj jest taka energia. Jest pasja, jest paź kielichów, czyli wychodzi propozycja romantyczna, to jest coraz większa siła, czyli ta pasja daje tym ludziom taką pewność, że chcą ze sobą spędzać czas, że są sobie przeznaczeni, że właśnie siebie chcą. I cesarzowa, czyli idzie ku temu, że zaopiekuje się tobą i wzajemnie. Czyli tutaj tak właśnie, tak jakby ten wszechświat wam, nie jest energia, że kolejne drzwi wam będzie otwierał, tylko tutaj zatrzymaj się na dłużej. W tym miejscu spędź więcej czasu. Zwolnij, o, zwolnij, zatrzymaj się. Za jakiś czas, przypuśćmy za kilka miesięcy lub za kilka lat, przyjdzie czas, że ruszycie dalej, ale teraz po prostu zwolnij i zostań, tak uspokój oddech. To jest takie miejsce, w którym właśnie, które będzie dla Was dobre, ale w którym pozostaniecie tak jakby w takim bezruchu trochę. A jaka rada? Eremita i księżyc. No właśnie to jest ta sama energia, czyli mocno przeczuwaliście to, przeczuwałyście, czyli to, co się będzie teraz wydarzać, będzie Was takie przeświadczenie, wiedziałam, że się to wydarzy, przeczuwałam to, czułam, że powinnam iść tą drogą, coś takiego i tak tarot to pokazuje, czyli na co zwrócić uwagę, na przeczucia. Ten wszechświat Wam będzie pokazywał właśnie nie tyle drogę, ile miejsce, w którym powinniście się zatrzymać i Wy, będąc w tym miejscu, będziecie czuć, No, nie wiem, już na przykład już tu kiedyś byłam, być może tak, że dusza wasza pamięta to miejsce, albo że przeczuwałam, że przez jakiś czas powinnam tutaj zostać. Ja Was z tym zostawię, bo przeczucia macie różne, ale na to zwróćcie uwagę w tym najbliższym czasie, dzisiaj i tutaj tak w ciągu, nie wiem, tygodnia, miesiąca nawet, tak jak czujecie, ale na to trzeba zwrócić uwagę, że będziecie czuć, że to jest wasze miejsce, że to jest wasz człowiek, że to jest właściwy czas na to, żeby się to wszystko zadziało i żebyście tak po prostu wyhamowali troszkę, uspokoili oddech właśnie. Taka pierwsza grupa i taki przekaz dla Was na przesilenie letnie. Dziękuję i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie. Kamyk też przy świecy. Sprawdzimy główną energię. Na co zwrócić uwagę, taką szczególną uwagę w tym czasie. To jest tak czytanie na najbliższy czas, taki najbliższy, nawet na dzisiaj, no tydzień, może do miesiąca. Jaka rada? Przychodzi do Was, bardzo miłosne to czytanie jest, przychodzi czas na miłość i tutaj jest tak pokazane, tak jakby te zmiany nastąpiły w Waszym życiu lub nastąpią, coś się zmieni, jest koło fortuny i ono jest odwrócone, czyli jacyś ludzie na przykład, którzy są wokół Was, są z Wami związani w jakiś sposób, podjęli jakieś decyzje, wykonali jakieś ruchy i to wpłynęło na Was. Lub cokolwiek innego się zadziało, zmieniliście pracę, zostaliście do tego zmuszeni, żeby zmienić pracę albo miejsce zamieszkania. W jakiś taki sposób te czynniki zewnętrzne, ten wpływ otoczenia miał wpływ na Wasze życie. I na co zwrócić uwagę, że właśnie tak jakby teraz jest dobry czas na to, żeby weszła do Waszego życia miłość. O. Czyli tu tak jest pokazane, że te czynniki zewnętrzne, być może na początku było tak, że nie potrafiliście się odnaleźć w nowej rzeczywistości albo w tych zmianach, albo pomyśleliście sobie, co ja mam teraz zrobić, trochę moje życie się pozmieniało, nie mam na to do końca wpływu, a tutaj taki bonus, że jest właśnie czas na miłość, ale ta miłość tak jakby przychodzi. Tutaj jest pokazana dwójka kielichów bardzo ładnie, ale jest tak jakby ten czas idzie, to znaczy ta szansa na miłość, to dopiero idzie, to się jeszcze nie zadziało, to jest sam początek uczucia, czyli spotkanie dwóch osób już jest, te osoby się prawdopodobnie znają, czyli wy z kimś lub za chwilę się poznacie, I trzeba, bo ja pytam, na co zwrócić uwagę? Na swoje uczucia, czyli na to, jak te zmiany w waszym życiu, na które nie do końca mieliście wpływ bezpośredni, wpłynęły na to, że osoby, którą teraz poznaliście, podchodzicie do tego uczucia być może inaczej. Może, słuchajcie, kochani, to jest tak, że na przykład rok temu, jakbyście spotkali tą osobę, to ta szansa na miłość byłaby utrudniona mocno, albo w ogóle minęlibyście się. A teraz, w tym czasie, właśnie przez te zmiany, które nastąpiły, podchodzicie do tego po prostu w inny sposób. Ta osoba, no nie chcę powiedzieć, że ma szansę, ale może tak, może wy jesteście na innym etapie swojego życia i ta osoba ma większe szanse. Wy też dajecie sobie szansę na miłość, więc ona idzie. Jesteście jeszcze tak jakby nie przodem do tej miłości, ale już blisko. Już czujecie. Czyli na to zwrócić uwagę, że w waszym przypadku, w drugiej grupie, te zmiany, które nastąpiły zewnętrzne, zmieniły też was w jakiś sposób, wasze podejście do życia. I teraz właśnie w momencie, jak poznaliście tą osobę, to dajecie sobie szansę na miłość. Tak jakby po prostu jest ta energia, na wszystko w życiu jest odpowiedni czas. Teraz dla was jest dobry czas na to, żeby miłość przyszła do waszego życia. Właśnie z tą osobą. Rada to jest Eremita i piątka mieczy. I tutaj wiecie, co pokazuje się w taki sposób, że Eremita, jak odsunęliście się od ludzi i odseparowaliście się na przykład od kogoś, to tak jakby ktoś, kto jest piątka mieczy, ktoś, kto chciał was w jakiś sposób zranić, w jakikolwiek sposób, to są miecze, więc może być emocjonalny, może jakieś przykre słowo, to tak jakby miał do was większy dostęp. Byliście słabsi przez to, że właśnie się odsunęliście, odseparowaliście i w jakiś sposób byliście sami. Ten ktoś miał lepszy, łatwiejszy dostęp. Wy to zrobiliście prawdopodobnie dlatego, żeby się chronić, a tutaj ktoś wykorzystał to w ten sposób, aha, że jesteś osamotniona, osamotniony, więc ja mogę cię po prostu zranić, bo tak jakby nikt za tobą nie stoi. Tak się pokazuje, tak, jeżeli to z wami nie rezonuje, to nie bierzcie tego do siebie. Ale i dlatego tutaj Wszechświat mocno pomógł, czyli te czynniki zewnętrzne się zadziały i ma ktoś szansę u was. Tak się pokazuje. Szepty Matki Ziemi. Kreatywność, pomysły, inspiracja, artysta, pisarz, kanał.
Inspirujecie się czymś? Kimś? Zaufaj porom roku, akceptowanie zmian, cykle życia, przejście, wzrost. To jest właśnie to, to jest to koło fortuny. Akceptowanie zmian, cykle życia. U Was przychodzi taka duża zmiana i Wy to akceptujecie i też właśnie ta akceptacja pomaga w tym, żeby ta osoba, która pojawia się w Waszym życiu, miała łatwiejszy dostęp do Was, większe zrozumienie. No. Tutaj, potrzeba jest, żeby zwrócić uwagę na to właśnie, co Tarot mówi, że akurat w tej sytuacji nie sprzyja Wam to, że jesteście sami, bo tak jak mówię, ta osoba tak jakby widzi to w ten sposób, że jesteście słabsi i może trójka kielichów i może do Was tak jakby łatwiej dotrzeć. Tutaj jest jeszcze taka energia, to jest bardzo specyficzne, także po prostu jeżeli ktoś tego nie czuje, to naprawdę nie bierzcie ze sobą, bo tu jest pokazane tak, że ten ktoś to robi, bo może, o, dosłownie, bo może. No. I też jest pokazana taka energia, że to nie jest tak, że ten ktoś zrobił to po raz pierwszy, o, może coś takiego. Że tak jakby po prostu wystarczy się przeciwstawić i pokazać tej osobie, że was to rani, że was to boli i taki dać wyraźny sygnał i nastąpi też zmiana. Bardzo specyficznie, ale no, ja w to wierzę, że ktoś, kto mnie teraz słucha, myśli sobie, no tak, jestem w takiej sytuacji. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, witam serdecznie. Kamyk. Też przy świecy w ten szczególny czas. Sprawdzimy główną energię dla Was. Na co zwrócić szczególną uwagę w tym najbliższym czasie? Na co powinniście zwrócić uwagę? Jaka rada? Po deszczu. Pozytywne myślenie, ulga, nadzieja, miłosierdzie to już minęła akceptacja. No, po deszczu. U Was już wychodzi tęcza. No. Ten czas, kiedy ten deszcz był, być może jakieś burze, już po prostu minął. Jesteście tutaj w takiej energii, jesteście wdzięczni za ten deszcz i za tą tęczę, która wychodzi teraz. Jesteście za to wdzięczni. Jest ulga, nadzieja, miłosierdzie, to już minęła akceptacja. Czyli jestem wdzięczna za to, co się wydarzyło w moim życiu, za wszystkie doświadczenia, za kogoś, kto się pojawił. Jesteście też, właśnie jest taka energia wdzięczności za to, że macie już to za sobą, zaakceptowaliście to, co się wydarzyło. No pięknie. Zobaczymy, na co zwrócić uwagę.
Jest czwórka monet, rydwan, rycerz monet, dziewiątka mieczy. Tutaj pokazuje się taka energia, chcieliście iść w jakąś drogę, jest ten rydwan, zamierzaliście coś gdzieś pojechać lub po prostu energetycznie była droga, którą zamierzaliście pójść sami, same. Energia jest taka, mam wystarczająco środków, jestem samodzielny, jestem zaradny, mam na to środki finansowe albo siłę, chęci, wszystko to mam w sobie, mogę iść tą drogą sam. I z drugiej strony jest rycerz monet, to jest ktoś, kto przychodzi do Was i mówi, że ja też mogę tą drogą iść razem z Tobą, mam większe możliwości. Rycerz monet, tak jakby Wy macie to w środku, to przekonanie, że dacie sobie radę, a rycerz monet już na tej drodze jest jakiś czas. I spotyka Was i jest ta dziewiątka monet i może się okazać, słuchajcie, tak, że podczas tej drogi Wy sobie uświadomicie, że w Was była ta chęć, moc, siła, żeby to zrobić, ale nie było tego doświadczenia, tej zaradności, tej pewności, tego rycerza. No, czyli będą wychodzić takie jeszcze takie momenty i na to trzeba zwrócić uwagę, ta dziewiątka mieczy, kiedy poczujecie się słabsi, czy takie momenty zwątpienia, czyli jest ta chęć przejścia tą drogą do czegoś nowego, ale jeszcze potrzebujecie kogoś, kto jest silny, kto tak jakby nie potrzebuje się utwierdzać w tym, że jest silny i może przejść tą drogą. Po prostu on to robi. Potrzebujecie kogoś takiego. I tutaj jest na co zwrócić uwagę, właśnie na to, że jeszcze ten czas zmartwień lub nieprzespanych nocy lub czegokolwiek, czym się będziecie martwić, jeszcze jest w Was. I dlatego pojawia się ktoś, kto w tych takich cięższych chwilach może być przy Was. Czyli tutaj jest taka energia, ja sobie świetnie poradzę sama, poradzę sobie sam, bo mam na to siłę i czas, i środki, i wszystko. I ktoś na przykład, ktoś, kto jest przy Was, to pomyślicie sobie, ok, możesz ze mną podróżować, ale w zasadzie to nie musisz. A na co zwrócić trzeba uwagę, że to uzdrowienie nastąpi, jest trójka kielichów. Przyjdzie ten czas, że będzie zabawa, że będzie śmiech i że będziecie mieć to za sobą, ale jeszcze te zmartwienia, takie wieczorne smutki będą wychodzić. Będzie się działo, także po prostu ten człowiek, który się pojawia na waszej drodze, absolutnie nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, pomaga i tak jakby on już tą drogę przeszedł, więc on po prostu wie. No. Czyli zwróćcie uwagę, wieża.
Na to, że te zmartwienia, one potrzebują po prostu też kogoś, kto wam pomoże, tak jakby kto wam pomoże w zrozumieniu tego, że to są zmartwienia i taka iluzja, no, czyli, bo to są miecze, czyli siedzicie w tej energii po prostu w głowie i myślicie, myślicie, myślicie i to jest ktoś, kto wam na to zwróci uwagę. Wyjdź już z tej głowy, wyjdź z tego zmartwienia, bo na to trzeba zwrócić uwagę, że w was to jeszcze jest, jeszcze te myśli powracają, jeszcze wieczorem gdzieś tam gniecie, prawda, to serce, że coś się takiego wydarzyło. No, że tak jakby pozwoli wam, jest wisielec i rycerz monet, ten człowiek pozwoli wam spojrzeć na to i bez takiego, myślałam, że mam to już za sobą. To nic, że jeszcze nie masz za sobą. To jest cały czas droga, a ja jestem przy tobie, żeby ci pokazać, że razem łatwiej. Gwiazda. No i pięknie. Zrobicie jak uważacie, ale pozwólcie temu człowiekowi iść razem tą drogą. Naprawdę. No. To wam da nadzieję, to jest tutaj wszechświat też mocno pomaga. Zobaczymy, jaka rada. Tutaj też jest taka specyficzna, słuchajcie, tak jakby druga informacja i pewnie też nie dla wszystkich, ale jeżeli macie kogoś, kto jest właśnie w tej energii diabła, bo diabeł się pokazał, czyli jakaś obsesja, pasja, ograniczenia, ktoś, kto nie potrafi przestać o was myśleć i was tam na przykład ściąga energetycznie, to no jest pokazane, że tak jakby za daleko nie odszedł, nie odeszła. Może być tak, że ten ktoś, kto jest takiej energii, to faktycznie chce o was w jakiś sposób zapomnieć i rozgląda się, szuka innych możliwości. Siódemka kielichów, kierunek monet, może nawet proponuje coś komuś, ale ósemka mieczy. Tyle z tego wychodzi, że jeszcze jest większa klatka, czyli po prostu zdaje sobie z tego sprawę, że jest tak samo uwięziony w tej historii, w tej relacji jak wy, dosłownie. Więc tak specyficznie, pewnie nie dla każdego, rycerz mieczy. No wkrótce się o tym dowiecie. No, i że ten ktoś też pokazuje się w takiej energii, że wcale nie jest z tego zadowolony, że nie jest w stanie was zapomnieć i że ta obsesja nadal jest taka żywa. Też nie jest zadowolony. No, kiermek buław. I to ruszy dalej. Ale to już jest tak, jak mówiłam, na to też trzeba będzie zwrócić uwagę, bo to jest jakiś aspekt ważny w waszym życiu. Ale tutaj pamiętajcie, tutaj jest, wpływacie tak jakby na takie spokojniejsze wody i jest ktoś, kto świetnie pływa, świetnie się czuje w tych wodach, więc pozwólcie. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, właśnie w taki szczególny czas. Zresztą później również piszcie, będziemy robić, będziemy sprawdzać. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego.
Zapalcie czerwoną świecę, jeżeli oczywiście macie ochotę, z intencją dobrobytu. Możecie poprosić, żeby to stare, cokolwiek to dla Was jest stare, żeby odeszło. Tylko pamiętajcie, że właśnie za intencją idzie energia, więc dobrze jest powiedzieć wyraźnie, co chcecie, żeby odeszło i co chcecie, żeby przyszło. Zwróćcie uwagę też na to, jak mówicie, żeby to dotyczyło Was. Można dodać dla mojego najwyższego dobra, czyli to, co jest dobre dla mnie. Można też dodać, że to, co jest dobre dla innych, żeby nikogo nie ukrzywdzić. Wszystkiego dobrego, papa. Pa.